Cześć, jestem Kasia. Przyjechałam na Efekt WOW i bardzo potrzebuję zmiany. Moim problemem włosowym jest to przede wszystkim, że się puszą bardzo, w ogóle się nie układają, wiecznie mam z tym problem. Końcówki mam rozdwojone, mimo że podcinam. Następnego dnia oczywiście prostuję włosy, to jest mój błąd pewnie, ale są już rozdwojone po prostu, po jednym użyciu prostownicy. Eksperymentowałam z kolorami, miałam różne kolory na głowie, przede wszystkim blond była czerwień, był fiolet, był nawet czarny i to taki naprawdę czarny. W zeszłym roku sama postanowiłam dekoloryzację, no i to był błąd niestety, bo włosy są strasznie zniszczone w obecnej chwili. Bardzo bym chciała przede wszystkim, żeby moje włosy nabrały fajnego koloru, bo obecny jest po prostu nijaki. No i fajne strzyżenie, żeby po prostu też nadać objętości tym włosom, bo mam cienkie bardzo niestety i żebym miały jakiś kształt fajny.
Prima era Kasia, una ragazza che ha, diciamo, uno stile di vita molto naturale, una donna che tende a vivere la propria vita con molta semplicità, quindi ho cercato di darle dei consigli che fossero principalmente vicini a quello che è la cura del proprio capello, perché la prima cosa dalla quale si deve partire è la bellezza e che il capello debba essere sano. Dopodiché siamo partiti nel cercare di capire quali fossero le sue abitudini nel gestire il capello a casa. Altra cosa fondamentale per la riuscita di un mantenimento del look che noi abbiamo creato. Poi abbiamo valutato la natura del capello, la tessitura e il movimento che lei avesse e abbiamo cercato di lavorare con un qualcosa che accentuasse la sua forma e le desse un pochino più di libertà sul viso. Per lei abbiamo lavorato con una sezione ad X e nella zona posteriore abbiamo lavorato con una scalatura dal corto al lungo verso l'esterno, mentre per quanto riguarda la zona laterale abbiamo lavorato con una scalatura dal corto al lungo verso l'alto. La parte superiore abbiamo lavorato costruendo un peso, spostando, quindi trasportando i capelli sulla zona del parietale per lasciare più pienezza nella parte interna.
La prima modella Catarina aveva una capigliatura abbastanza chiara per la sua carnagione, anche abbastanza dorata, quindi gli ho suggerito di scurirsi per dare più pienezza alla capigliatura e anche per mettere in risalto gli occhi e nel solito contempo anche per togliere quell'effetto giallino che gli causava sul viso. Quindi abbiamo lavorato con una colorazione più scura e sulle tonalità violacee e mogano.
Na co dzień bardzo rzadko się maluję. Nie mam ochoty, przyznam szczerze, na makijaż i nie mam pomysłu po prostu, żeby jakoś fajnie to wyglądało. Nie umiem, szczerze powiedziawszy.
Cera Kasi wymagała zmatowienia, to jest typ cery świecącej, bardzo tłustej, więc najpierw zmatowiłam ją specjalną bazą matującą, a później po zakończeniu makijażu zmatowiłam pudrem anty-shine'em. Kasia ma przepiękny kolor oczu, naturalny, takie bardzo wpadające w lekką zieleń, więc tak naprawdę dużo nie musiałam robić, wystarczył właśnie taki beżowo-złoty cień i oczy sprawiły, że są bardzo, bardzo takie roziskrzone. Kasia w wersji wieczorowej, nie mogłam się oprzeć, żeby zrobić z niej taką diwę z hollywoodzkiej gali, czerwone dywany. I przepięknie ten kolor jakby współgrał z jej cerą, więc jakby tutaj postawiłam też również na barwę highlightera, bronzera na policzkach, czyli modelaż twarzy zrobiłam. I oczywiście ciemna, gruba kreska na powiece i przepiękny kolor czerwieni. Hollywoodzka gwiazda.
Do dzisiejszej stylizacji Kasi użyliśmy sukienki z domu mody Maison Anufa. Jest to sukienka z nowej kolekcji, kolekcji Haute Couture. Oprócz tego użyliśmy też żakietu do przełamania białego i czarnego koloru. Jeżeli chodzi o sukienkę, sukienka ma krój trapezowy, ponieważ Kasia ma sylwetkę atletyczną. Jeżeli chodzi o żakiet, użyliśmy go do zatuszowania szerokich barków Kasi. Jeżeli chodzi o obuwie, daliśmy obuwie, które jest modne w tym sezonie, takie fikuśne, z tak zwanymi frędzelkami. Jeżeli chodzi o stylizację wieczorową, sukienka jest zrobiona z koronki. Eksponuje niesamowicie talię Kasi oraz piękne kobiece kształty.
W pierwszej, jak i w drugiej. Wow, po prostu super, podoba mi się, naprawdę ekstra. Włosy super, nie spodziewałam się, że taki będzie świetny efekt, naprawdę. Podoba mi się kolor i strzyżenie ekstra, naprawdę. Codzienna stylizacja bardzo mi się spodobała, bo jest bardzo kobieca, mimo że jest codzienna, takie zwykłe wyjście z córką na spacer. Po prostu mogę wyglądać super, jestem sobą, czuję się naprawdę dobrze i świetnie. Dziękuję całej ekipie, która zadbała w stylizacjach codziennej i wieczorowej za przygotowanie, za całość. Bardzo dziękuję.